E, witajcie, słuchajcie, Shotcut ma problem i to ma dość poważny problem. On nie lubi e, żadnego innego kodeka poza tymi, które ma w siebie wbudowane. Bardzo nie lubi obsługiwać czegoś, co jest zakodowane V P osiem albo czymś takim. Efekt tego jest mniej więcej taki, a niezależnie czy wrzucimy sobie plik WebM, czy wrzucimy sobie M K V, M K V nagrywany czymś innym niż O B S M z niestandardową dla niego przestrzenią barw. Po kilku cięciach i przesunięciach po prostu yy, głowicy mamy tego typu efekty, rozjeżdża nam się kolorystycznie plik i wynikowy też wygląda do bani. Co z tym zrobić? Odpalamy konsolę, sprawdzamy, jaki kodek mamy w naszym WebM lub jakimkolwiek innym pliku. To może być M P cztery, to może być e, każdy format na świecie. To nie ma najmniejszego znaczenia. Ciach, e, wywaliło e, dużo tekstu. To jest właśnie V P osiem. Nie lubimy tego kodeka i nie chcemy go tutaj. Wrzucamy sobie taką komendę. Ja to wam wrzucę do opisu filmu. Naciskamy Enter i czekamy. Zakończyło nam dekodowanie. Nadmieniam tylko, że plik wejściowy może być w jakimkolwiek formacie wideo. Ta komenda przyjmie praktycznie wszystko. Teraz w folderze pojawił nam się plik osiem kreska napraw M K V, czyli to, o co nam mniej więcej chodziło. Wrzucamy sobie taką komendę, czyli dokładnie tą, którą wrzuciliśmy na początku, i dowiadujemy się, że mamy w tej chwili taki oto kodek i jest to kodek jeden z tych, który będzie naszemu shotcutowi smakował, więc nie będzie problemu z plikiem, nie będzie się on rozpadał, nie będzie robił problemów przy cięciach, nie będziemy sobie nadkładać pracy, co jest dość ważne, szczególnie przy długich filmach. Tyle. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.